Portal W Cieniu Jupiterów. Pierwszy termin Dni Czermina był w czerwcu i odbywają się w drugim terminie. Dlaczego do tego doszło?
Tak, zgadza się. Pierwszy termin był ustalony na 1-2 czerwca, ale zważywszy na sytuację powodziową w gminie, później borykanie się ze skutkami tej powodzi, zdecydowaliśmy wspólnie z panem wójtem, żeby ten termin przełożyć. To był jedyny termin dogodny, gdzie mogliśmy z powrotem wszystkich wykonawców zebrać razem. No i tak wypadło, że ta impreza odbędzie się 3 i 4 sierpnia. Mam nadzieję, że nie gorszy termin. Dzisiaj wręcz aura sprzyja, nie ma deszczu, nie ma gorąca. Mamy nadzieję, że będziemy się dobrze bawić.
A jakie teraz będzie nowy rok szkolny? Jakie macie plany na działalność Dom Kultury w Czerminie?
Tak jak co roku, początkiem września robimy zapisy do grup artystycznych, do zespołów tanecznych, zespołów muzycznych, nauki gry na instrumentach muzycznych. W tym roku będziemy też uruchamiać grupę chóralną i młodzieżową, dziecięco-młodzieżową i dla dorosłych. No w planach jest bardzo dużo, również zajęcia plastyczne, zajęcia dla najmłodszych. No mamy nadzieję, że sprostamy z ofertą kulturalną i każdy z mieszkańców gminy Czermin będzie mógł dla siebie czy dla swojej pociechy znaleźć tutaj coś ciekawego.